Dzień dobry, zapraszam na program Bajki dla duszy. Dzisiejsza bajka ma tytuł Starzec i wiatr. Na skraju pustkowia, gdzie nie rosły już drzewa, a piasek śpiewał pod stopami, mieszkał starzec imieniem Elian. Jego dom był zbudowany z kamieni, gliny i ciszy. Ludzie rzadko do niego przychodzili, bo mówili, że Elian rozmawia z wiatrem, a to oznaka szaleństwa. Ale Elian nie był szalony. On po prostu słuchał. Każdego wieczoru wychodził przed swój dom, siadał na starym pniu i zamykał oczy. Wiatr przychodził, czasem delikatny jak szept, czasem gwałtowny jak burza. Przynosił zapachy z odległych krain, zasłyszane rozmowy, a nawet niespełnione marzenia. Pewnego dnia do chaty starca przybył chłopiec o imieniu Kael. Był wędrowcem szukającym sensu życia. Zapytał: dlaczego rozmawiasz z wiatrem? On przecież nic nie odpowiada. Starzec uśmiechnął się lekko. Odpowiada, tylko nie każdy potrafi go zrozumieć. Wiatr niesie wszystko to, czego nie widzimy. Pragnienia serca, myśli, które baliśmy się wypowiedzieć, oraz odpowiedzi, których szukamy. Tylko nie zawsze są takie, jakich oczekujemy. A czy powiedział ci coś ważnego? Dopytywał chłopiec. Elian wskazał horyzont. Wiatr powiedział mi, że wszystko przemija. Smutek, ból, samotność, ale też dumy, przywiązania i lęki. Jeśli nauczysz się być jak on, wolny i lekki, nic nie będzie w stanie cię zatrzymać. Ani przeszłość, ani przyszłość.
Kael został u starca kilka dni i w końcu pewnej nocy, kiedy spał pod gwiazdami, wiatr przemówił także do niego, nie słowami, lecz spokojem. Zrozumiał, że odpowiedzi, których szuka, nie leżą w drogach, które przemierza, lecz w ciszy, w zaufaniu i w sobie samym. Jaki morał tej bajki? Prawdziwa mądrość przychodzi wtedy, gdy przestajesz szukać hałasu świata, a zaczynasz słuchać ciszy w sobie. Wiatr nie mówi słowami, mówi obecnością. A czasem największą odpowiedzią jest spokój. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tej bajki. Zachęcam do subskrybowania naszej telewizji Iskra Życia T V oraz możecie pomóc w rozwoju naszej telewizji poprzez dobrowolne wpłaty dowolnych kwot na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że byliście, że wysłuchaliście tej bajki. Życzę cudownego wieczoru i wielu przemyśleń. I oczywiście zapraszam na kolejną bajkę już w niedzielę o godzinie osiemnastej. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.